Siemanko, tu DrukomirRysiek, a dzisiaj bierzemy na warsztat temat, który zna każdy. Drzwi versus ściana, wojna od wieków. Ale spokojnie, mam broń ostateczną. Stoper do drzwi, który rozwiązuje problem raz na zawsze. Drukujesz, montujesz, zapominasz. Czas druku? Godzinka z hakiem. Waga? dwadzieścia trzy gramów. Koszt? jeden złoty osiemdziesiąt groszy. Za tyle to nawet kawy w automacie nie kupisz, a tu masz spokój na lata. W poprzednim odcinku mówiłem, mocne jak wiara w P L A. Ale wiecie co? P L A to było dopiero wstępne kazanie. Teraz mamy nową Ewangelię, P T G. Bo wiara w P L A była silna, ale wiara w P T G jest niezniszczalna. Drukujemy ten stoper z P T G. Elastyczny, pancerny, gotowy na wszystko, co wymyśli twoje mieszkanie. Montaż? Taśma dwustronna, pyk przy drzwiach i klamka już nie wali w ścianę. A jak chcesz drzwi zwolnić? Stawiasz stopę na języczku i bach. Wolność dla drzwi. Masz dość dziur w ścianach? Drukuj i montuj. A jak masz pomysł na nowy projekt? Wrzucaj w komentarze, bo Rysiek zawsze głodny pomysłów. DrukomirRysiek. W P T G wierzymy.